Bonjour, chłopcy i dziełuszki, w końcu mamy to bazgrojki z osiemdziesiątego pierwszego rozdziału mangi Dragon Ball Super. W końcu się pojawiły i z tego, co jest mi wiadomo, to mamy ino sześć stron, co oznacza, że będziemy mieć bardzo potężny chapter, który będzie miał od zajebania w pizdu action, także zapinajcie pasy, bo pewnie będzie grubo, ale jeżeli chodzi o te bazgrojki, hehe, to przy okazji nam zdradzili, jak ten, ten łony, ten chapter się nazywa. Jego tytuł to Konflikt Goku. Nie wiadomo, co z tym łazi, oby no to nie było coś, co sugeruje nam, że to Kaszalot będzie tym, który który pokonał Gaza, oby nie. I od razu polecieli z grubej rury, bo jest taka scena, jak Gaz tak patrzy w stronę Vegety i Kaszalota i nagle obydwa są mega ciężkie i jest pokazane nawet, jak właśnie Kaszalot gada, że je, moje ciało jest takie mega ciężkie i w ogóle. I Vegeta dopowiada, że, że to jest bardzo zła sytuacja i że czym więcej oni ki używają, tym ich ciało staje się cięższe i przez to zostaną zmierzeni przez swoją własną moc. W międzyczasie Elek go Gazowi, żeby ten ich sprzątnął, wyskakuje nagle znienacka Granola, który chce zabić Eleka, no ale niestety nie pykło mu to, ratuje Eleka Gaz. Widać, że tutaj nasz kolega od płatków śniadaniowych jest mega wkurwiony. Elek tam oczywiście swoje musi trzy grosze dopowiedzieć. Granola mu do niego żal, że tym mu zabił Matula, a tym go do, że znaczy Elek mówi, że jest również tym, który pozwoli mu żyć. I gdy już tam Granola próbuje jakiś tam hiper, super duper, uber atak wykonać, pojawia się znienacka Gaz, który łamie obie ręce płatka Nina, czy też płatka Płatkomena, o Płatkomen, je, yeah, to jest najlepszą nazwą, jaką żech wymyślił, jeżeli chodzi o Granoli, także tak to się kończy, co dalej zobaczymy. Jeżeli chodzi o Płatkomena, no to nie wygląda to do niego za dobrze, to trzeba od razu miejsca przyznać to samo. Tyczy się wegetarianina i kaszalota, także słabo to się prezentuje. Mnie no ciekawiej, o co łazi z tym tytułem tego też chaptera. Konflikt Goku, o co tutaj będzie łazić, czy to jakiś konflikt wewnętrzny związany z czymś tam, nie wiem, zobaczymy, co to, co to będzie. Oby bo nie było tak, że z dupy jakoś się uratują, albo też się okaże, że to Goku będzie ten number one, który tego Gaza jakoś pokona, albo coś, nie wiem, oby takiej rzeczy nie było, oby nie było finału takiego, jak to miało miejsce w, w chapterach, które my mieli e, pora miesięcy do zadku, żeby tak nie było. Także zobaczymy, co to będzie. Wygląda to bardzo zachęcająco, tym bardziej, że jak już no dodali no sześć stron, co oznacza, że będzie bardzo tutaj ten rozdział gruby wypchany sporą akcją i pewnie jakimiś grubymi rzeczami. Ode mnie to by było na tyle, jeżeli ktoś chce się to sam obadać, poczytać, to znajdzie wszelkie informacje w w opisie filmu, więc mogę się tam zajrzeć, kliknąć, chcą się pooglądać, poczytać. W każdym bądź razie to by było na tyle ode mnie. Czekamy na ten nowy chapter. W międzyczasie jeszcze będzie ten cały Dragon Ball Battle Hour. Zobaczymy tam przy okazji trailer, mamy też jakiś mini panel z twórcami Dragon Ball Super, Super Hero, także zobaczymy, co z tego też ciekawego się dowiemy. Także ode mnie to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, bye.